Cześć załoga, z tej strony Ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka na kanale Ahito i Marowski. Ze mną jest oczywiście gość specjalny, który jest...
No cześć.
No tak. Dzisiaj oczywiście zagramy sobie Igrzyska Śmierci, więc mam nadzieję, że spodoba Ci się ten odcinek. Zostawisz łapkę w górę i zasubskrybujesz ten kanał po więcej materiałów. I pamiętaj, jak zostawisz serduszko w komentarzu, oczywiście ja też Ci przypnę serduszko. Więc zaczynamy.
Serduszka, tak. Już, już. Zaczynamy, Łukasz.
Dobra, get ready. Stary, teraz damy radę. Teraz nie będziemy tak jak ostatnio. Damy radę.
No, ciekawe, jak długo pod nim przetrwamy. Dawaj, my spróbujemy sami zagrać i po prostu jak siebie znajdziemy, to siebie nie zabijamy.
Dobra. Czyli tak jak zawsze.
Nie no, wtedy był plan, żeby się spotkać. A tak to każdy, wiesz, zagra swoją taktyką.
Ty, boję się, że coś będzie źle nagrany ten odcinek.
Czemu? Dobra, ja ciebie widzę.
Bo program Action mi miga.
O, wybuchnie.
Widzisz te niki? To mam tak samo z Actionem w tym momencie.
<laughs> Mam miecz, o jak dobrze. Myślałem, że już zginąłeś.
Nie. Nie, stary, tu była taktyka odpowiednia. Robię coś takiego.
Ja mam taktykę Pizdeusza i żyję. No.
Kurde, zginę, zginę, zginę. Ty, ja gościa biję i nic. O kur... Dobra, zginąłem.
A, widzisz? Moja taktyka dłużej mi pomogła.
Ja byłem na spawnie, wiesz?
A ja nie.
Ajajaj. Nie, mój błąd, zdecydowanie mój błąd. Ja się bardziej przejmowałem, co mi się dzieje z Actionem niż graniem.
<laughs>
Patrzę, kurde, jakieś japońskie te znaczki mi się pojawiły, o co chodzi? <laughs>
Ja pierdzielę, ja mam serio przez to przebiec.
O, super.
Nie wiem.
Ej, zginąłem.
Bo nie...
4 gości mnie zaatakowało na start. Inaczej, mam miecz, nie? W ręce. Nagle znika mi miecz. Patrzę, 4 gości mnie bije.
O! Blempot 420 has rekt de Ahito Hira. Znalazłem miejsce twojej śmierci, przyjacielu.
<laughs> Przyjacielu. Dobra, zmieniamy troszkę delikatnie w ustawienie.
Mam miecz kamienny, mam miecz kamienny. Fuck, straciłem półtora serduszka jak debil spadając. Jak nie znajdziesz, a ja nie zginę do tej pory, to dam ci miecz kamienny.
Nie, zginę chyba. Jednak toporek na miecz żelazny.
Fuck! Jak ten typ nie dał radę tłuc? Jak to jest, że on jest 4 kratki ode mnie, a on mnie bije, a ja nie potrafię nic zrobić.
Kurczę! Ja też to zauważyłem. Ale oglądałem odcinek Blowka z 2012 czy 2013 roku. Mu też tak szło, więc jesteśmy na dobrej drodze stać się potęgą.
Ja pierdzielę, teraz widzę to, ej.
Co?
Jak sobie otworzysz te sloty, to te wszystkie, gdzie są czerwone szyby, to są dodatkowe te, które możesz wykupić w sklepie serwera.
Mhm.
Dodatkowe klasy. Nie bijcie mnie, ja nie chcę, ja uciekam po to, żeby nie być bitym.
Czy zginęłeś?
Tylko budź...
Czy nie?
Nie, jeszcze nie. Jeszcze żyję.
Kurde, po co mi łuk bez strzał?
No, to jest... Zawsze powinni przynajmniej jedną strzałę dawać.
No. Dobra, tam ktoś zginął, tam nie biegnę.
Jest ty! A ja znalazłem jakiś domek. Ja się w nim zamknę do końca gry.
Dobrzy, dobrzy fachowcy.
Ty, no co mi zostało?
Nie, nic.
Dobra, odszedł ode mnie, zbliża się kolejny.
Ty nie ma jakiś Dungeon Defender czy coś tutaj, żebyśmy w coś takiego zagrali? Uważam, że tak dobrze się kryjemy, że damy radę w takie rzeczy.
No, ty, <laughs> dlatego hide and seeka możemy grać. Ty też gdzieś się schowałeś?
Tak. <laughs>
<laughs> Na jakich współrzędnych jesteś?
O nie! O nie!
No.
Gość jest niewidzialny, a lata za mną.
O nie.
4 serduszka! Miał 7 serduszek! A żartowałem z połową.
Ty patrz, gdzie ja jestem.
Ale nie, teraz nie ma uciekania. Nie ma uciekania tak jak ten. Nie, teraz się nawalam.
Nie, ja uciekam, spadaj.
Nie, nie, ja teraz walczę.
A ja uciekam.
Nie ma small pipi.
Ja nawet sobie...
Nie, teraz walczymy.
Ja też przed dead...
Będę nawalał tego.
Nie. O nie, ktoś tu jest. A, on ma żelazną zbroję i miecz. Ja przez ciebie zapomniałem shifta trzymać i koleś mnie znalazł. Ty, to wszystko przez ciebie.
A na pewno.
Ile my już mamy? 12 minut nagrania. <laughs> Gramy piąty deathmatch.
14. Ja mam.
A, bo ja patrzę po tym, ile głos nagrywam.
Mhm. Dawaj tam na górę wejdziemy. Albo nie, dobra, nie.
Gdzie ty jesteś? Przecież ja uciekam tutaj za siebie i nie patrzę nigdzie indziej.
Nie, spoko, że koło mnie 4 gości tak samo, taka sama taktyka.
No widzę, że u mnie trzech też tak samo chciało.
O kurde, siekierka na łapkę, siekierka na łapkę, kto zwycięży? No wiadomo, że on. Dobra, zginąłem.
Nie no! Co za ludzie!
Zginąłeś.
Tak, bo koleś mnie stłukł i ja spadłem z wysokości, gdzie straciłem z 6 serduszek.
Nie, to ja biłem się z gościem, który nie miał skrzynki nic koło siebie, nie?
No.
Po czym nagle miał siekierkę <laughs> wciągniętą i takie aha, no to dobra, <laughs> powalczyliśmy.
No. Nie, my jesteśmy beznadziejni w to.
No to trzeba się uczyć, nie?
Ale ja oczywiście zawsze będę miał tą samą taktykę.
Uciekać.
Tak, jak najszybciej. No nie! On ma miecz! On ma miecz! O nie! Napadłem gościa, bo miałem nadzieję, że <laughs> zabiję go, a on miecz wyciągnął.
Mhm. Ej, czemu wróciłem? Ej, co jest? Przecież nie zginąłem.
Nie no, mi wyskoczyło The ahito was killed.
Co? Nikt mnie nie zaatakował przecież.
No. <laughs> Ja. Nie, mi wyskoczyło, to kliknąłem, żeby wrócić do lobby.
Aha, nikt mnie nie zabił, <laughs> halo. Wyciągam sobie rzeczy ze skrzynki, patrzę. Pum!
<laughs> To już dla zasady.
Ale nie, nie przesadzajmy, oni nie mogą być po prostu tak wysoko, nie? 30 osób już zabitych, nie ma szans.
<laughs>
<laughs>
Ty, czemu my w chmurze jesteśmy?
W jakiej chmurze? Nie wiem, coś czuję, że w Fortnite lepiej by mi poszło. A możesz spokojniej?
Nie! <laughs> Co tu się stało? Fuck! Stary, tłukłem się z jakimś gościem w pokoiku 2 wysokości, 1 szerokości i napieprzałem spację i lewy przycisk myszy.
Kurde, gość mi uciekł!
I
A teraz ma... To jest nie fair! Jest, zabiłem! No i król życia, po prostu.
Spektator. 14 serduszek.
Tam w rogu, nie?
No, idziesz na niego, idziesz, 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 9 serduszek. 5 serduszek, jest twój, 5 serduszek ma. 6 serduszek, odradza się.
Nie.
Ja pierdzielę, ile ty miałeś serduszek, jak go zaatakowałeś?
Wszystkie. Ale nie powiedziałeś, że on ma całą zbroję, a ja nie.
A, jaki to...
A, czy ja mu zbiłem armor, a.
A, no fajnie, teraz już wszystko jasne.
Nie, to powiem ci, że jesteś super oczami.
Dobra, i tak mogłeś sobie lepiej poradzić.
O, mogą uciekać jeszcze.
Zawiodłeś mnie.
Ale ja przynajmniej kogoś zabiłem, nie? <laughs> Więc znowu jestem lepszy w tych takich rzeczach.
No i ja i tak łącznie dłużej grałem niż ty. Łącznie byłem żywy dłużej niż ty.
Tak, łącznie tak, no masz rację. Ale wiesz, no ja nie mam małego i wiesz, staram się bić.
Jezu, za dużo <laughs> oglądam Evrona no, na live'ach.
Co?
<laughs> Zdecydowanie. Kurde, nie mam nawet miecza, o nie.
A ja mam kamienny. O, i dostałem łuk i siekierkę.
Nie, Jezu, przecież oni mnie zniszczą od razu. Ja jeszcze jestem, ale musisz mi tu mówić, jak jesteś. Dobra, no, nie mam szans, nie mam szans.
Teleporter, ahito.
Gość mnie podpalił.
20 i strzela do ciebie.
Widzę. Kurde!
Nie, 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 już po tobie.
Co to jest? Jakiś czarny ten mi...
Co?
A, dobra, nieważne.
No ja widziałem, taka kałamarnica od ciebie odleciała.
<laughs> Tak, no! Ja też to widziałem przed śmiercią.
<laughs> Ostatnie co przed śmiercią zobaczył kałamarnicę.
Może moja dusza jest taka czarna, no ja nie wiem.
<laughs>
Dobra załoga, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Choć nam nie najlepiej poszło, ale mam nadzieję, że napiszecie w komentarzu, jak zrobić, żeby nam lepiej poszło i jak chcecie, oczywiście możecie jakieś napisać miłe słowa.
Gdzie ty stoisz, bo ciebie tu nigdzie nie ma?
A ja się z wami żegnam, ze mną był Marowski. Pa, pa!
Gdzie ty?